Okej, witam serdecznie, ja jestem Fubu, a to są przygody z Metin 2. Aktualnie znajdujemy się na serwerze Serwandes, nagrywamy konkurs OX. Moimi gośćmi są znajomi z TSA facemetin.pl, proszę się przedstawić od góry, po kolei.
Siema, Miser.
Elo, elo, 320.
Siemanko, Kexman.
Siemanko, Glapcio.
Emek.
Siema, Bio. To jest z nami?
Siema, Burak.
Siema, Dyniowy.
Okej, to moi drodzy, zaczynamy zabawę. Zalogowałem się, ale niestety, no, sytuacja podobna z konkursu OX na monastyrze. Po prostu nie mogę się ruszyć, no. Jestem na środku, macham mieczem, nic.
Mnie coś samo wybiło ze środka, nie wiem co, ale dobra.
Pomimo tego, że nie mogę ruszyć się z miejsca, team nadal życzy mi udanej gry. <laughs>
Gem nawet w trudnych chwilach potrafi być miły. <laughs>
Pisał, że w hucie już nie mogę wejść.
Mi się udało wyjść.
O, coś tam się ruszyło, moi drodzy. Kurczę.
Zdejmuj i zakładaj miecz.
Trzeba każdy kąt nachylenia dosłownie sprawdzić.
O, jestem, brawo, okej, dobrze.
Okej.
Oczekuję na pytanie.
Dokładnie.
No, na początku pewnie będzie banalnie jak zawsze i po walu do odpadnie.
Tym ty.
Felix, ogar.
<laughs>
Sorry.
Felix nie wolno.
Felix, nu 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 nu.
Ogarnijcie się, dobrze? Halo.
Spokojnie.
Bo nagrywamy. Recording jest, panowie, ogarnąć się proszę. Bez docinek.
Przepraszam.
Komentujemy OX-a. Kto jest? Na jakim serwerze, w jakim królestwie?
Ja idę expić na Serwandesie.
To idź.
Nie, może w Fubumie znajdziesz 80 level Kexman. Żółtych.
No,
Jak się jebany przylansi.
No.
Kurwa, jaka 80.
Dopiero. To jest dopiero.
Chyba aż.
80 to jest dopiero, zaczyna się tak naprawdę gra, nie mówcie, że nie.
Elegancko.
A jeszcze szczególnie mentalem. To wszystkim pozdrawiam expa w grocie. <laughs>
No stary, przecież ja gram mentalem, jakbyś nie wiedział. <laughs> I mi by było Troszeczkę trudno mi było, na pewno.
No wiem.
Ja jestem koks. Mam 10. level, dopiero wbijam.
O, ja widziałem, jak fajnie expił jakiś, nie wiem, mental, nie pamiętam z jakiego serwa. Coś tam po 10. Normalnie z
Czy w Metin 2 możesz zdobyć biżuterię?
Tak.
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 No, oczywiście.
No
Doda moja biżu.
Naszyjniki, branzy, kolce.
Świecisz wiedzą.
No ale już część chociaż wypadnie. Bo część oczywiście zreaguje, albo niektórzy udają, że coś wiedzą.
Tak.
I stoją na X-ie.
Dokładnie.
Albo robią na sprytasa. Uciekają na inną mapę. Myślą, że nie za nimi.
Dobra, pytanie.
A ja wiem, jakie będą nagrody. Rękawica złodzieja i dwie tam monety chyba szczęścia.
Spoko.
Zobaczymy,
Bo mi tu pisali, że na Astralu takie były nagrody.
Keksman, ale będziesz miał zarobek.
No, ale przyjemne.
No, powiem ci, że... Ale chociaż wezmę udział, prawda?
Żebyś tylko zdobył tą, nie?
Liczy się udział i wiedza.
Dokładnie, i zabawa.
No, zabawa
Ale żebyś dostał tą rękawicę.
Czy Eung Yang nosi broń?
Tak, nosi.
No.
Nie.
Nosi, nosi.
Lepiej na X.
Ja zostaję na O.
Mieczyk.
No.
Nie, Miyang nie nosi nic, ona z pięści bije.
No.
No.
Tak.
O nie, to szybko, szybko, szybko uciekaj. No ale już nie zdążę.
No tak, no tak, no tak.
Na nie?
To
No tak.
Dobra.
Mówiłem, żeby na X.
Dobrze, jestem na...
Ale osób wywalił. O jest.
Ty byłem na tagi, mnie wywaliło.
Dobrze, ogarnij się, ogarnij się.
Ale
Lol.
To Emek.
Następne pytanie.
Wilix, jesteś?
Nie wiem. Jeszcze żyję.
Czy nie?
Czy handlarz bronią to ojciec handlarki różnościami?
Nieważne.
Nie.
Tak.
Handlarz zbroją to zbrojami jest ojcem.
Tak. A bronią?
Zbrojami.
To jest nieślubne dziecko, on ma tam drugie dziecko na boku.
No.
No, zbroją jest jego ojcem. Handlarz zbroją. No bo handlara to jest w ogóle transwestyta przecież.
Na nie, na nie, to nie.
No nie, trzeba iść na nie.
No właśnie.
Byłby kowal, ale stali.
Jestem ciekaw.
On adoptował.
Dobrze.
O proszę, jestem ciekaw, skąd on ma te poty, pewnie kradnie z cmentarza.
Tak.
No wiesz, za co sprzedaje tyłem.
No tam od kowala, tam kowal tak pakuje.
<laughs>
Jak Robert Burneika, hardkorowo, nie ma lipy.
Tak.
Czy w Metin 2 występują dynie?
Ma pieniądze spalone.
Tak.
Występują.
Występuje. I potem oczywiście hardkorowy koksu spocony, te pot cały leci do tych flakoników, pustych butelek u handlary. I handlar to potem tam tylko barwnika wrzuca.
Ja tu piję.
Smacznego.
Spoko, nie musisz tam mówić, że pijesz.
Ale on takie mówi, że trzeba ja piję.
Chyba, że będziesz piał.
To są jego tiki nerwowe.
<laughs>
Dobra, gotowi na następne pytanie.
Tak, i mnie wywaliło.
Jeszcze nie wywaliło, jest dobrze.
Elegancko.
No to są naprawdę te OX pojebane.
Czy istnieje kamień Hunio?
Tak, istnieje.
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 Kamień Metin.
Tak, na eventach występuje.
Tak, Tak,
Ale kamień Metin, a nie kamień.
Cicho. Piąty poziom.
Ja myślę, że nie.
Tak.
Występuje, jest.
No?
Mhm.
Tak.
Zamiast kamień Metin pisze Hunio.
Zwierz to.
No. Dokładnie.
Dobrze. Jest, odpowiedź brzmi tak.
Widzicie? No. Coxon Rocks.
Odpowiedź mononistyczna.
Gotowi? Gotowi jesteśmy.
Nie.
Nie?
Chwila, moment tam napiszcie.
Emek nie jest gotowy. To Emek wypadł z kanału.
Napiszcie mu chwila, moment, ja zaraz wejdę. ZWWC, nie?
Emek nie był gotowy, więc z kanału wypadł.
Bubuła, ty odpadłeś?
Nie, ja się jeszcze trzymam. <laughs> Liny.
Nie, ja też nie odpadłem, jeszcze biegam, jeszcze żyję. Nadpuszczę silne. Mogę? O nie, serducho puściłem.
Śmiał z ciebie, jakby cię teraz...
Otrzymałeś medal szczęścia, o.
O mega.
O.
Omega.
To się ciesz.
Podwaja szans na zdobycie Young. Wow.
30 minut.
Ej, powiedzcie, jak skończycie.
Ty, rękawice znaj.
Czy istnieje tarcza many? Nie.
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 Nie istnieją, co oni. O, poty leżą. <laughs>
O, widzę.
Ale jak się wolno podnosi te poty, wam powiem. Lagi troszeczkę.
Są lagi?
Oszczędność, bierz poty. Nie będziesz musiał swoich kupować.
Dobrze, dobrze. Jeszcze żyję.
Jeszcze.
Mhm.
Chwila, moment.
A to mogą być przechodzone od kowala, więc wiecie. Uważajcie na poty.
Dobra, następne pytanie.
Czy jesteś mądry?
Nie.
Czy teleport nosi na lewym ramieniu? A było to pytanie. Nie nosi.
Nie.
Nie. <laughs> Pójdź, ale osób idzie
Właśnie na lewym ma.
O, ale
Na lewym.
Ma na lewym, nie?
Nie.
Papugę ma na lewym.
Na prawym.
Poprzednie Na lewym.
Na prawym.
Na lewym przed chwilą patrzyłem.
Na naszej prawej.
No to ma czy nie ma, kurde?
Na swoim lewym.
Ma czy nie ma?
Na swoim lewym ma papugę.
Kurde, wywaliło mnie.
Na środku.
Kurde, mówiłem, że tak. Szybko.
Ja pitole.
Ja pikole, no mówiłem, że tak. No jak to nie, jak... Ja pierdzielę,
No to ja wam mówiłem, że tak.
To mogliście powiedzieć,
Było już.
Czy miecz egzorcysty ma szybkość ataku wynoszącą 20%?
Nie, bo ma
Nie. 15 ma.
Nie, nie, mam 20. Nie, czekaj.
Coś powiem.
Ma chyba 20.
Nie,
15.
Mi się zdaje, że chyba ma 20, nie, ma 20.
Na nie, na nie.
Myślisz?
No, nie ma. Ma 15.
No ale 15 ma szpon, na pewno.
No i 15 ma egzo.
No ale myślałem, że egzorcysta to jest odpowiednik, wiesz, chyba tego, magnetyka, nie?
No.
A magnet ma 25.
No nie, No magnetyk to się zmienia mu przy ulepszaniu tam te procenty. Czy Aranio to żona Son?
ma 15%.
O kurde.
15% ma.
Tak.
No. Tak?
Czy Anero to żona Son, tak. Bo jest nawet.
Kurde, ale już takie dosłownie, właśnie takie pytania mi się podobają, bo już trzeba czytać te questy. A jak są jakieś mungoły...
Ten filmik dodasz?
Tak, dokładnie, które chodzą tylko za strzałką. A
Tak, za strzałką, dalej, dalej, dalej.
Co zabić.
Tak. Neosy. I tylko z Allegro sobie kupują Yangi, Yangi, a potem bany sobie, potem płaczą i po sądach ciągają.
Beka, cały czas jestem.
No to jest tyle.
A ja nie mogę wejść na konkurs.
No bo jeszcze trwa ten konkurs.
Tak, jeszcze trwa.
Zaraz będzie.
A ile będzie rund? Też trzy?
Trzy, jeszcze dwie.
O, rękawica złodzieja dostałem.
Wow.
O.
Czyli zaraz będzie wywalenie do miasta.
No.
Ej, to ja wejdę jeszcze tam.
Jeszcze jest pytanie, czy w Metin 2 może padać deszcz? Nie, no gdzie, no tylko śnieg.
Nie, tylko śnieg.
No
Dokładnie. O, Fubu, fajnie by było, jakby na twoje Balmorze padał deszcz, albo burza by była i taki jebut kogoś tam.
No, to
<laughs> I całe HP mu zawaliło, ty. Takie coś zrób. No powaga, i tak losowo, że te pioruny strzelały i ktoś tam jak Ekuma na C plus 9 z rango na minusie i go piorun, tak jebut, <laughs> i Eku nie ma.
Tak jak u mojego kolegi, on se przechodził na polance w M2. No i Metin koło niego spadł. <laughs> Centralnie w niego prawie.
To ja znam sytuację,
Gdzie jest Uriel w Gino?
Gino, nie wiem. Czy niepokaźny pieszy? Poczekaj.
Nie. X.
Występuje na drugiej mapie. No nie.
Nie występuje.
Jakie głupie pytania.
Bez kitu szybciej się tak expi.
Dobra, niech się kończy, no będzie następny.
Nie, bo ja jeszcze tu gram. Jestem tu.
Jak tam Fubu, nadal jeszcze stoisz na tym? Nie, już cię wywaliło, co?
O, Kekman.
Fobo.
Czy przeklęte zwierzęta żyją na terenach przeznaczonych dla gildii? Tak!
No.
O.
Tak, tak, tak. W M3.
Keksman.
No stoję.
Gdzie jesteś?
Panel.
Znaczy, wywaliło cię, czy gdzie?
No wywalił mnie.
No, to ja jestem jedyny chyba, który tu stoi. Z TS-a.
Bo ty masz tego
Bo mi się pieprzyło pytanie z monastyru.
SH.
No chyba ty. Mam już medal szczęścia i rękawice.
Tam jestem na modzie, jest dobrze.
Ale powiem ci, po co ci to? <laughs> Na pierwszym levelu.
Nie wiem.
Specjalnie teraz to zrobili, nie?
To przytrzymaj, jak będziesz grał.
no albo no. 3 do wykonania na poziomie 36. Brat Mirny. Niezbędny jest jadeitowy naszyjnik plus 6. No nie! W żadnym questie nie jest podpowiedziane ile, jakie klucz trzeba mieć i wszystko.
Sporo... O nie, wszyscy przeszli.
No nie, nie. Przecież to jest nienormalne.
Ty, ile potów tam jest? Chyba po nie idę.
Jak masz questa z bratem tej Mirne, czegoś tak, to musisz mieć plus 3 naszyjnik.
Mirindy.
Nie, nie musisz mieć.
Plus 0.
Nie.
Plus 3?
Plus 0. I ja daj to.
No tak.
Alfa wilki mają pręgi, mają.
To jest alfa wilk. A.
No nie, no żeś dał pytanie teraz.
<laughs>
Co to jest alfa wilk? To jest najbardziej... To jest wilk.
Wiem.
No już dopierdolił do pieca.
Ej, na obsydianie o 19 będę.
Człowieku, alfa wilki to takie niebieskie śmierć jest, kurde. No, Reapery.
Mówię wam, kiedy będę
Reapery. No, mają
Ej, co jest? Wywaliło mnie.
A, byłeś na nie.
No, jak na SA się jedzie, to tak jest.
Ale...
Nie dziwię się.
Nie, stałem na prawidłowym.
Albo byłeś w kancie.
twierdzy o 16 event. Na twierdzy o 16 event.
No to już.
No wiem, właśnie szukam jeszcze. Czekaj.
A na Serwandesie będzie jeszcze?
Tak, jeszcze dwie tury, jeszcze się pierwsza nie skończyła. Bo prawdopodobnie jeszcze 3 minutki. A wej, pierścień expo dostali. No kurde.
Tak? Naprawdę?
Tak, mi by się właśnie przydał. Dobra, nowa runda.
Do miasta.
Tak jest.
Dobra, jest. Chyba jest.
Dobra.
Kontynuuj.
Ale ja to.